Witajcie. Dzisiaj o testamencie Bolesława Krzywoustego i początkach rozbicia dzielnicowego. Na poprzedniej lekcji mówiliśmy sobie o Bolesławie Krzywoustym, o jego rządach, o jego sukcesach, ale nie powiedzieliśmy sobie o jego statucie, zwanym też testamentem. Według ustaleń historyków dokument zwany Statutem Krzywoustego albo Testamentem Krzywoustego mógł powstać nawet 20 lat przed jego śmiercią, około roku 1116. Dokument ten ustalał zasady dziedziczenia władzy w Polsce po jego śmierci. No i tu może rodzić się pytanie, dlaczego Krzywousty taki dokument wydał? Nie wiemy. Bolesław Krzywousty nie zostawił żadnego świadectwa, w którym by tłumaczył swoje postępowanie. Ale możemy się domyślać. Jak pamiętacie pewnie z poprzedniej lekcji, Bolesław Krzywousty przez wiele lat walczył o władzę ze swoim bratem przyrodnim Zbigniewem. Walka zakończyła się tragicznie, bowiem Bolesław Krzywousty kazał oślepić Zbigniewa, a na skutek tego oślepienia Zbigniew umarł. Bolesław Krzywousty miał liczne potomstwo. Tu widzicie tablicę genealogiczną, na której widać, że Bolesław Krzywousty miał 5 synów. Ostatni urodził się po jego śmierci, mógł nie wiedzieć o tym, że będzie miał tego piątego syna, no ale wiedział, że ma tych synów kilku. Sam miał jednego brata i przez wiele lat walczył z nim o władzę. Mógł się więc obawiać, że jego liczne potomstwo będzie wykrwawiać się na kolejnych wojnach domowych. Jak się przypuszcza, no to był główny motyw sporządzenia tego dokumentu. Oszczędzenie dzieciom walk bratobójczych, zapewnienie jedności władzy w państwie przy równoczesnym zaspokojeniu ambicji i aspiracji swoich potomków. Statut Krzywoustego wzorował się na podobnych dokumentach z państw ościennych. To, co było później jego konsekwencją, niezamierzoną przez Bolesława Krzywoustego. Bolesław Krzywousty wydał ten statut po to, żeby utrzymać jedność państwa. Nie przewidywał rozbicia dzielnicowego. Ale podobny dokument był wprowadzony w życie na Rusi Kijowskiej czy w pobliskich Czechach. O czym mówił ten dokument? Otóż na mocy tego dokumentu wprowadzano zasadę senioratu. Zwykle jest tak, że władza przechodzi z ojca na syna. Zasada senioratu mówiła o tym, że rządzi najstarszy w rodzie. Czyli no, jeżeli Bolesław Krzywousty miał pięcioro synów, to powinni rządzić kolejno, od najstarszego do najmłodszego. Potem kolejne pokolenie i tak dalej. Zasada senioratu ma tą zaletę, że każdy może liczyć na to, że kiedyś się tej władzy doczeka. Nie jest oczywiście tak i widać to nawet na potomkach Bolesława Krzywoustego, że najmłodszy żyje najdłużej i musi przeżyć starsze rodzeństwo. Czasem bywa inaczej. Ale jednak zawsze ten młodszy może mieć nadzieję, że doczeka się śmierci starszych. Więc zasada senioratu miała sprawić, że każdy Piast mógł nie walczyć o władzę, tylko spokojnie czekać, w przekonaniu, że wcześniej czy później ta władza do niego trafi. Więc zasada senioratu miała wyeliminować to, co dotykało wcześniej Polskę, czyli walki o władzę, bo przypominam, że sam pomysł, żeby podzielić Polskę między dzieci, nie był pomysłem nowym. Polskę podzielił pomiędzy swoje potomstwo Mieszko I, potem zmuszony był do takiego podziału Mieszko II, Władysław Herman. Także rzecz nie była w Polsce nowa. A więc pierwsza rzecz ważna, zasada senioratu. Rządzić ma najstarszy w rodzinie. Nie ojciec, syn, wnuk, tylko najstarszy w rodzinie Piastów. I druga zasada bardzo ważna, zasada pryncypatu. Czyli wydzielano dzielnicę senioralną. Ta dzielnica senioralna na pewno obejmowała Kraków, na pewno obejmowała Pomorze Gdańskie. Co do reszty, tu już nie ma zgody wśród historyków. I ta dzielnica senioralna miała przypadać seniorowi, temu, który miał być najstarszy. Natomiast pozostali mieli dostać swoje własne dzielnice, tak jak możecie Państwo zobaczyć na mapie. Śląsk, Mazowsze, Wielkopolska, ziemia sandomierska to miały być te dzielnice przyznane dzieciom Bolesława Krzywoustego. Nie ma tutaj dzielnicy dla Kazimierza Sprawiedliwego, no bo jak już mówiłem, Kazimierz Sprawiedliwy urodził się po jego śmierci. Jest też zabezpieczenie dla wdowy Salomei. I teraz princeps miał rządzić w dzielnicy senioralnej i miał być zwierzchnikiem młodszych braci. Tak? Ci młodsi bracia mieli swoje dzielnice, mogli realizować swoje ambicje rządzenia, mieli pewien udział w rządzeniu państwem, ale równocześnie najważniejsze decyzje w państwie miał podejmować senior, princeps. Czyli zasada pryncypatu miała zapewnić jedność władzy państwowej. Jeden władca miał na zewnątrz reprezentować kraj, podejmować najważniejsze decyzje, być zwierzchnikiem młodszych braci, natomiast ci młodsi bracia mieli rządzić w tych poszczególnych swoich dzielnicach. Tam władza miała przechodzić z ojca na syna, czyli no również zapewniało to zaspokojenie ambicji potomstwa młodszego rodzeństwa.
I teraz nie wiemy tak do końca, jak to wyglądało terytorialnie. Mamy różne mapy. Tu możecie Państwo zobaczyć mapę, która dzisiaj mapą najbardziej popularną, która przedstawia ten podział na dzielnice. Jak widzimy, ziemia sandomierska początkowo nie była wyodrębniona, została wyodrębniona później dla Henryka Sandomierskiego. No ale też mamy inne mapy. Tutaj mamy mapę pana Marka Gędka, nieżyjącego historyka z Lublina, który bardziej tradycyjnie tą mapę malował i widzimy, że tutaj ta dzielnica senioralna to taki duży pas od Gdańska do Tatr, który no, miał należeć do seniora. W tej mapie, którą widzieliście Państwo poprzednio, dzielnica senioralna jak gdyby składała się z dwóch części. No i teraz, co się dzieje po śmierci Bolesława Krzywoustego? Otóż zgodnie ze statutem Krzywoustego, zgodnie z tym testamentem Krzywoustego, władzę objął Władysław Wygnaniec, który przydomek uzyskał później, wtedy był Władysławem tylko, rządził na Śląsku i w dzielnicy senioralnej. Młodszy brat Bolesław Kędzierzawy otrzymał Mazowsze, a Mieszko, zwany później Starym, otrzymał Wielkopolskę. Henryk Sandomierski nie miał jeszcze dzielnicy ziemi sandomierskiej, otrzymał ją później. No i mamy to zabezpieczenie wdowy Salomei. No i teraz Władysław II, zwany później Wygnańcem, obejmuje władzę w 1138 roku. No i postanowił zjednoczyć Polskę, czyli pozbyć się braci. To, czy walki z tymi braćmi, jest dość skuteczny i wydaje się, że już jest bliski sukcesu, czyli jest bliski sytuacji, kiedy skupi w swoim ręku całą władzę w państwie, kiedy okazało się, że zadarł zbyt dużą ilością przeciwników, bowiem popadł również w konflikt z wpływowym palatynem Piotrem Włostowicem, którego kazał oślepić. Wydawało się, że no tu również odniósł sukces, ale Piotr Włostowic miał swoich zwolenników. Po stronie Piotra Włostowica stanął Kościół, który wyklął, ukarał klątwą Władysława II za tak okrutne postępowanie z palatynem Włostowicem. No i okazało się, że w tym momencie Władysław II stracił grunt pod nogami. I w 1146 roku musi z Polski wyjechać, do Polski już nigdy nie wrócił. No i tu już mamy pierwsze obalenie zasady senioratu. Otóż najstarszy w rodzinie, czyli Władysław II, utracił władzę. Władzę w państwie polskim przejął jego młodszy brat Bolesław Kędzierzawy. Władysław II zrobił to, co robili już jego poprzednicy, czyli uciekł do Niemiec i tam prosił o interwencję cesarza. Konrad II w 1146 roku podjął taką wyprawę, ale wyprawa właściwie zakończyła się na niczym. Konrad II nie sforsował nawet Odry, zadowolił się deklaracją Bolesława Kędzierzawego i Mieszka Starego, że będą posłuszni jego woli. No i ta wyprawa w 1136 roku no właściwie nie miała żadnego rezultatu. Ale 11 lat później, czyli w 1157 roku, Fryderyk Barbarossa sforsował Odrę, dotarł do Poznania. Tutaj pod Poznaniem Bolesław Kędzierzawy złożył mu hołd lenny i zgodził się, że jego spór z Władysławem Wygnańcem ma rozstrzygnąć cesarz. Władysław Wygnaniec umarł 2 lata później, w 1159 roku, do Polski nigdy nie wrócił, natomiast Bolesław Kędzierzawy zgodził się, aby na Śląsk wrócili jego synowie, przejęli tam władzę. Władysław II zainicjował linię Piastów Śląskich, która będzie najbardziej żywotną linią Piastów. Ostatni Piastowie śląscy wymrą w XVII wieku. I tu można powiedzieć, że właściwie no, wraca porządek wymyślony przez Krzywoustego, no bo skoro nie żyje już Władysław Wygnaniec, najstarszym w rodzinie jest Bolesław Kędzierzawy, no i on sprawuje rządy, więc można uznać, że ta zasada senioratu znowu obowiązuje. W 1173 roku umiera Bolesław Kędzierzawy, władzę przejmuje Mieszko, zwany później Mieszkiem Starym, i okazuje się, że już po 4 latach musi Kraków opuścić. Mieszko Stary był władcą zdecydowanym, chciał rządzić mocną ręką, to nie podobało się możnym w Krakowie. Doszło do konfliktu między możnymi i Mieszkiem Starym. Mieszko musiał z Krakowa uciekać, a możni władzę oddali Kazimierzowi Sprawiedliwemu w 1177 roku. No i tu już mamy złamanie zasady senioratu, bowiem rządzi nie najstarszy w rodzinie, tym bez wątpienia był Mieszko Stary, tylko kto inny, Kazimierz Sprawiedliwy. Mieszko Stary nigdy nie pogodził się z utratą władzy w Krakowie. Żył długo, umarł w roku 1202. Wielokrotnie podejmował starania o odzyskanie tronu w Krakowie. Nawet mu się to kilkakrotnie udawało, ale najczęściej na krótki okres czasu. Władzę przejmuje więc w Polsce Kazimierz Sprawiedliwy, który no, zdaje sobie sprawę, że jest takim uzurpatorem, dlatego postanowił zalegalizować ten przewrót swoisty. Tak? No i dochodzi do zjazdu w Łęczycy, rok 1180. Ten zjazd w Łęczycy z udziałem arcybiskupów i biskupów legalizuje jego przewrót i ostatecznie obala zasadę senioratu. Kazimierz Sprawiedliwy nadaje tutaj przywileje Kościołowi, między innymi rezygnuje z prawa do nieruchomości po zmarłym biskupie. Do tej pory było tak, że ten majątek zmarłego biskupa przyjmował książę, teraz majątek zostawał w rękach Kościoła. W zamian za to uzyskał na tym zjeździe w Łęczycy uznanie swoich praw dziedzicznych w Krakowie. Czyli od tej pory władzę w Krakowie miał sprawować on, a potem jego dzieci. Czyli to jest ostateczne obalenie zasady senioratu. Nie najstarszy w rodzinie, tylko potomek Kazimierza Sprawiedliwego. Tym następnym władcą w Krakowie na zasadzie dziedziczenia Będzie najpierw jego starszy syn Leszek Biały. Tak więc ostatecznie w 1180 roku testament Krzywoustego, można powiedzieć, legł w gruzach. Kazimierz Sprawiedliwy rządził do 1194 roku. Umarł w czasie uczty. Niektórzy w związku z tym podejrzewają, że został otruty. Po jego śmierci rozpoczyna się długoletni okres walki o władzę w Krakowie. Tą władzę przejściową uzyskuje m.in. wtedy Mieszko II. Ostatecznie z tego okresu w 1202 roku tą władzę uzyskuje Leszek Biały, jak już mówiłem, syn Kazimierza Sprawiedliwego, który będzie rządził do roku 1227. I ten okres w historii Polski, który rozpoczyna śmierć Kazimierza Sprawiedliwego, to jest taki okres, kiedy właściwie państwowość polska rozpada się na takie udzielne państewka. Każda dzielnica rządzi się samodzielnie, każda dzielnica prowadzi własną politykę, krewni prowadzą często ze sobą walki, władza książąt dzielnicowych jest coraz słabsza, coraz silniejsza pozycja możnowładztwa w tych księstwach dzielnicowych, coraz silniejsza pozycja w tych księstwach dzielnicowych Kościoła, natomiast państwo polskie jest coraz słabsze. To jest też okres postępującego rozbicia dzielnicowego. Najlepiej widać to na przykładzie Śląska, gdzie władca dzielił ten Śląsk między swoich synów, ci synowie dzielili między wnuków, no i w efekcie tego na Śląsku doszło do olbrzymiego rozbicia dzielnicowego Polski. Kiedyś historycy bardzo surowo oceniali Bolesława Krzywoustego, uważając, że no właśnie przez swój nieroztropny czyn wprowadził na Polskę nieszczęście, jakim było rozbicie dzielnicowe, bowiem trudno znaleźć wśród historyków kogoś, kto uważałby, że okres rozbicia dzielnicowego był okresem w dziejach Polski szczęśliwym czy korzystnym, chociaż wiele rzeczy się tu działo również dobrych w dziedzinie kultury czy lokacji miast. Dzisiaj historycy już nie są tacy krytyczni, wskazując na to, że Bolesław Krzywousty miał dobre intencje. Bolesław Krzywousty chciał zapewnić ciągłość państwa polskiego, chciał oszczędzić Polsce walki o władzę. Nie wyszło, statut został obalony, no ale nie zawsze jest tak, a właściwie odwrotnie, rzadko bywa tak, żebyśmy mogli przewidzieć, co się wydarzy za lat 20-30. I w związku z tym dzisiaj ta ocena statutu Krzywoustego już nie jest tak bardzo krytyczna, jak było wcześniej. Nie zmienia to faktu, że śmierć Krzywoustego kończy pewną epokę w dziejach Polski. Epokę pierwszych Piastów, rozpoczyna okres rozbicia dzielnicowego, o którego początkach opowiadałem dzisiaj. Okres, który będzie trwał w historii Polski do początku XIV wieku, a więc prawie 200 lat.